Dobra, siemanko, ojej.
No Kuba, co ty robisz?
No nie wiem, no cię baguje coś. <laughs> Witam was w drugiej części. W zasadzie kontynuacja poprzedniego odcinka. Kuba, wyskakuj stąd już. W ostatnim odcinku kupiłem sobie jetpaczek, rabowaliśmy cargo, no wyskakuj już stąd.
Poczekaj chwilę.
Czy mam cię wypuścić?
Lepiej wypuść.
Dobra.
Dobra, dzięki.
Co to było? Dobra, ja sobie tam wlecę na jetpaczku, na chillku.
Wiesz co, ja może sobie helikopterkiem podlecę.
Ale on jest zamknięty.
Pewno?
Tak.
Kurde, zamknięte. A możesz go dla mnie otworzyć?
No mogę, tylko nie wiem, czy na telefonie będzie ci się dało sterować, ale masz.
Posiądłem sobie Helikopterem do góry.
Dobra, robię tak, robię tak. I lecę.
Gdzie ty lecisz?
No lecę tutaj, na cargo.
Ile skrzyneczek?
6.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra.
Lecę tam, gdzie jest jetpack.
A.
Okej, jestem tutaj. W ogóle sprawdzę, co tutaj dalej jest, bo w ogóle nie sprawdzałem! Myślałem, że zginąłem, Jezu! A, no tak, mam kartę policyjną, no to co ja tutaj? Mogłem sobie po prostu wejść.
To jest policjant czy złodziej? Nie, złodziej.
Co tutaj jest?
Dobra, ląduję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć skrzyneczek.
Ja już tutaj mam swój...
Ja sobie może sobie podlecę do góry, co nie?
O nie, znowu się wywaliłem, zaraz zginę. Ała.
Podlecę sobie
Po raz kolejny, zaraz zginę.
do tyłu troszeczkę jakby.
<laughs> Jakiś typ tutaj jest. Okej, Rafil.
Nie aż tak do tyłu.
Jezu, ale ty powoli latasz tym.
Dobrze, lataj, nie czepiaj się, bo sam najlepiej też latać nie umiesz. Dobra, wysiadam.
Weź za... No właśnie.
Nie.
I odleciał nam.
No to trudno. Jest chyba 7 skrzyneczek.
Ja mówię, weź zablokuj go. A, dobra, trudno. Ale i tak przecież po niego nie wrócimy. Ale chociaż teraz mogliśmy sobie polatać. Znaczy ty mogłeś, bo ja mam jetpacka.
Raz, dwa.
Sześć skrzyneczek. Dalej.
Jest piąta, tak o 5:20 czy tam 50 już jest chyba ten.
Cargo. Piąta skrzynka.
Tak.
Szósta, siódma skrzynka.
Siódma już jest? Okej, ja mam 103 tysiące.
Nie, jeszcze nie.
Ty masz, już 7 tysięcy masz. A ten jak jest? Gio. Gio ma dopiero 7. O, hejka.
A kto ma najwięcej hajsu?
Donation. Gość mi dał ten. Gość mi dał tysiaka.
No.
<laughs> Pokazałem mu kartę, ale dobra. No nie. No, a znowu się wywaliłem, no nie. Ej. No. Trudno się startuje ogólnie nim.
Ja się poczołgam. Ja się poczołgam.
O, ja też mogę się poczołgać. Okej. Ej, z czołgania się łatwiej startuje nim. Refill. Patrz. Czołgam się, weź czołgaj się. Hopa. I od razu siup. Z czołgania się lepiej startuje.
A to chyba tylko... A to chyba tylko jedną skrzynkę da się ten ukraść.
Tak, tak.
Więc nie ma sensu brać dwóch skrzynek.
Nie da się.
No, tylko jedną się da.
Jest 6 skrzynek, chyba.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
<laughs> O, 7 skrzynek! 7 skrzynek jest! Czemu?
Patrz, ja ci pokażę magię. Patrz. Ja lewit.
No.
Nic nie było.
Ja lewituję. Okej, ja refill sobie zrobię. Rocket fly faster, fly longer. O, longer.
Longbard.
Nie. A, refill.
O, jest siódma skrzynka.
Jest?
Raz, dwa, trzy, cztery.
O, jest, rzeczywiście. Uuu, a ja sobie polecę i sprawdzę, kiedy leci cargo.
No to ja sobie podejdę tam, gdzie najczęściej jest koniec cargo.
A ja zobaczę tutaj, czy da się to... O, da się.
O, to mniej więcej tu.
Mam dla ciebie helikopter, Kubuś.
O, to fajnie. Ale już nie potrzebuję.
Ja też nie, to ci daję. Masz. Szybko, bo ten gość zaraz tu przyjdzie.
Który? Policjant?
Nie, no ten gość, co tutaj biegnie.
No to zablokuj go może.
Masz, szybko go bierz.
Nie, zablokuj go.
A, dobra. Lock.
Ej, tego też?
Ej.
A, ten jest zablokowany. O, cargo!
O, cargo przyleciał. Cargo Bob. Kuba, bo Bob przyleciał.
Dobra. Otwieraj się. Mam kartę, to wyjdziemy, bo bez karty nie da się wyjść, wiesz? No tutaj jest drugi gość z jetpackiem. Siemka. Dobra, szybko właź. I bierz skrzyneczkę, jak będziesz miał w rękach, to mów i wyskakuj, okej?
Dobra.
Jak będziesz miał skrzyneczkę, od razu idź do drzwi.
Dobra.
No.
Okej, Kuba, lecimy.
Dobra.
Nie cofacie.
Okej, to szukaj skrzyneczki już powoli, w
Ej, to jest moja skrzyneczka.
sensie wszystkie skrzyneczki będą dostępne, ale tak, wiesz.
Wypadłeś?
Nie. U ciebie na ekranie mogłem wypaść, ale u mnie na ekranie też jesteś poza samolotem. Ale u siebie jesteś w samolocie, nie?
No.
A, no to dobrze.
Czekaj, bo ja kradnę.
Dobra, masz skrzynkę?
Mam.
Dobra. To wyskakuj, szybko, wyskakuj, już. Jesteś?
O nie, drzwi znów się zamykają.
Ale wyskoczyłeś?
O dobra, teraz wyskoczyłem. O nie! Znów mi się nie... O dobra, spadochron.
Leć szybciutko do miasta, do miasta, do miasta.
Ej, to tutaj niedaleko jest miasto. Ej, tu jest miasto.
No tak. Leć szybciutko do miasta i w prawo. Jak będziesz już praktycznie nad miastem, to w prawo. O, chociaż, czekaj. No raczej tam jest w prawo. Jestem nieobeznany na tej mapie, ale... Nie. Nie, w lewo i prosto, w lewo i prosto. Wiem już, gdzie to jest.
Ale chyba cię widzę, widzisz mnie?
Nie.
A. To trudno.
Patrzę na mapę, ale... Nie. Nie macie wokół mnie. Nigdzie. Okej. Lecę już w kierunku tego. O! Ale mam laga. Nie wiem, o co chodzi. Okej. Miałem przez chwilę takiego laga. Ty też miałeś laga?
Nie.
Nie wiem. U mnie był taki przez chwilę lag i nic, i po prostu się zatrzymało wszystko. Dobra.
Mhm.
Jestem już na oddawaniu skrzyneczki.
To ja za chwilę będę.
Okej, ja już jestem. Uwaga, ile dostanę? Proszę, 6. 4.
Bywa.
Dobra, ja sobie odlatuję. Szukam jakiegoś helikopterka.
Dobra, refiluj to szybciutko. Dobra, go.
Jeszcze, bo ja jestem tam, gdzie się helikoptery.
O, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
To którą to mam lecieć?
Plecami, plecami, w tył wzrot i za mną. Widzisz mnie?
Czekaj, wzrok?
Jestem tym.
No.
Jetpackiem, dobra, to za mną. O nie. Spadłem. Leć w tamtym kierunku. Jesteś nad garażem, to leć dalej w tamtym kierunku.
Nie, bo tu jest policjant, to ja może... Ja nie byłem sobie pojechał.
No. Okej, jest. Gdzie jesteś? Okej, dawaj. Tam, w tamtym kierunku, tą ulicą, tą ulicą.
Jest. Polecę nad budynkiem.
Tak, poleć nad tym fioletowym i po tym fioletowym jest już tutaj iksik.
O nie, Kuba, bo...
Wiem, spadło ci już, nie?
Jestem na... Dobra. Nie, jeszcze nie. Jeszcze trochę lecę, ale...
Dobra, refill. O, widziałem cię.
Patrz, czy to się uda? Czy to się nie uda?
Tak, raczej tak. Raczej ci się uda. Albo i nie. Nie. Musisz teraz iść naokoło.
Od złej strony.
Nie, bo tutaj cię bije.
Ale...
Chyba.
Nie, nie biję.
Nie bije? No to dobrze. Ale musisz iść naokoło. Tutaj, tutaj gdzie ja, tutaj gdzie ja, chodź. Tam nie wejdziesz.
Nie.
Tutaj, za tobą. Tutaj jedź. Tutaj chodź. Tutaj.
No i idę. A w sumie od...
Tutaj i tutaj jest od razu wejście, wiesz? Ja polecę gdzieś po jakiś helikopterek. O, helikopterek tam leciał.
To leć.
No. Gościu, odleć stąd. Dobra. Lecę, raczej tutaj się nie da helikopterków przyzywać. O, jest, dobra. Mam... Ej, to jest dobry pomysł. Bo ja mogę sobie wzlecieć na górę i sobie później spadochronem lecieć. No, to nie jest też taki zły pomysł, dobra. Refill chcę.
Uwaga, Kuba. I teraz jest chwilowy moment. Ile ja dostanę? Dyn, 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 dyn. 4000.
O, no i dobrze. No i fajnie.
Gdzie jesteś?
Ja lecę po helikopter, wiesz?
A, lecisz po helikopter, to jak będziesz miał helikopter, to poleć po mnie.
Dobra, mam już prawie helikopter. Okej. Jestem przy helikopterze, już go biorę.
No.
Okej, mam go.
Kuba, spytaj się, gdzie jesteś.
Gdzie jesteś?
Na torach. Tyry, tyn! Ale suchar.
Ha, ha, ha. Ha, ha.
Ale suchar.
Jesteś na tej bazie?
No ja jestem w bazie policyjnej na torach.
Co? A, wiem, gdzie jesteś. No jestem, widzę cię.
Jestem na torach.
Chodź.
Nie widzę liny. O, jest lina.
Tu masz liny. Hop.
No ej.
Oki. I lecimy na cargo znowu, nie?
Dobra, potem... No, lecimy na cargo, będziemy... To jest odcinek z rabowania cargo.
Tak. Tylko znowu, gdzie to cargo jest?
Chyba tędy musisz lecieć, którędy przyleciałeś na ten. Na to.
Chyba... Jezu, czemu ja się tak rozbijam tu?
No Kuba.
Dobra, już nie będę malował tego helikoptera, bo mi się nie chce.
Dlaczego?
Okej, letymy.
Bo tam policjanci. A widzisz,
Letymy, to chyba tędy.
czy policjanci za nami jadą? Lecą, znaczy. To nie ten...
Znaczy... Co?
A widzisz na mapie, czy policjanci za nami jadą?
Widzę, ale nie jadą.
Nie jadą za nami.
Nie.
Dobra, dobrze.
Nie, ja źle lecę. Dobra, trudno. Zrobimy takie kółeczko.
O kurde. Poleć trochę wyżej, bo uderzę w górę.
Aha, bo ty jesteś na dole, no tak.
No tak, oczywiście. A jak?
Naturalnie. Dobra, letymy. Okej, to jest już dobra droga.
Ale tu czepiesz.
Okej. O, pociąg.
O, pociąg, daj, robimy... O nie, bo on już wyjeżdża poza mapę.
Wyjeżdża za mapę już jest.
Kurde, myślałem, że pociąg obrabujemy.
No, bo ja lecę przy granicy już od razu. Okej. Jestem już przy cargo prawie.
Widzisz?
Już jestem obeznany tutaj. W terenie.
Ała, gałęzie mi uderzają.
Co?
Czekaj, podleć wyżej, podleć wyżej.
O, cargo!
Wyżej podleć. Już? Tak szybko?
Tak, no już się zamknął już się.
Tak? Kubuś, bo
Ta, jestem na cargo! Odleciał.
ja też jestem na cargo i nie mogę wysiąść. O. Spadłem.
Aha, a się Gdzie ty jesteś?
No ja jestem na lotnisku cargo.
No ja lecę ze spadochronem właśnie.
I ja cię proszę, żebyś mnie odblokował.
Dobra, widzisz? Nie?
Już.
O, dziękuję. Dziękuję, panie Kubikie.
No nie, dopiero jest ten, jeszcze cały dzień trzeba. Szkoda, że nie przylecieliśmy wcześniej, nie?
No. A ja właśnie coś tak czułem, że teraz cargo przyleci.
No bo jest noc, nie?
No, a ciągle nocą przylatuje. Czekaj, otworzysz...
Chociaż tamtym razem był dniem, także wiesz.
No. Ale otworzysz mi helikopter, bo chcę sobie helikopterem polatać.
Dobra, ja sobie wezmę ten drugi. Myk, masz już go. A ja sobie podlecę po ten drugi. Naprawdę fajna sprawa ten jetpack. No, gościu, wlatuj tam. O nie, zniknął.
Ale ci zniknęło.
Zniknął mój helikopter, bo miałem tutaj taki helikopter, a mi zniknął.
Nie, ja lecę tym helikopterem.
Wiem, ale był taki drugi jeszcze. Dobra, refiluj to szybciutko. Uuu. Widzisz? Spadochron. Już 16 minut odcinka, jeju. Dobra, słuchajcie, to jest cięcie i wracamy, jak już będzie cargo. Dobra, słuchajcie, już jest siódma skrzyneczka i zaraz cargo przylatuje. Myślałem, że to cargo, a to ten odrzutowiec.
Kuba, czy
Czyli tak się lepiej startowało.
ty to widzisz?
Co?
Cargo przylatuje.
No nie.
No, przylatuje.
Jest już 7 skrzyneczek. Czekajcie, podlecę tam. Znowu tak jakoś powoli chodzę. O, już jest normalnie. Widzicie? 7 skrzyneczek.
Nie kłamiemy, na serio.
No, gościu, leć tym. O, jest cargo!
O dobra, wylądował.
Dobra. Tylko, czekaj, muszę sobie... Okej, naładuję sobie szybko od nowa ten. Okej. Mam full tego. Full paliwa w swoim jetpacku. Dawaj, jesteś w środku?
Jestem w środku, tutaj mam minut.
Dobra, widzę cię.
Ja tą skrzynkę tutaj rabuję. To jest moja skrzynka.
Dobra, open door. Ej, zamykaj ten door. Okej, zamyka się.
No to weź którąś skrzynkę.
Dobra, ja sobie biorę te tutaj na środeczku.
Ja tą biorę, bo jest...
Ale pamiętaj, że ta może być taka, wiesz, wadliwa, nie?
Czyli?
No, czyli, że jak ją weźmiesz, to i tak jej nie będziesz miał. Nieważne, jak musisz mieć skrzyneczkę w rączkach trzymać. Dawaj, bierz. Bierzesz?
Biorę, biorę.
Dobra.
Bo u mnie to jesteś poza samolotem i mam, dobra, masz?
Dobra, mam. Biegnę.
Dobra, okej, open door. Dobra, otworzone, wyskakuj. Wyskakujesz?
Ale spodobało mi się. O, dobra, załadował mi się. Lecę do miasta, to tam tędy chyba.
Tak, tak, tak. Jesteśmy akurat nad miastem, no i pięknie kolejna misja.
Gdzie jest miasto? O tam.
Kolejna misja wykonana, jestem nad miastem, jak coś. A ty?
No ja jestem nad bankiem.
Ja też jestem nad bankiem. Ty jesteś nad jubilerem chyba.
Nie, ja jestem nad bankiem.
Ja też jestem nad bankiem, ale ciebie tutaj nie ma.
Znaczy nie, ja jestem nad muzeum.
A, ty aż tam jesteś. Ojej, to ja już jestem prawie u tego. Jestem już nad garażem. Już jestem prawie u tego.
Kuba.
Co?
Ja mam do ciebie takie pytanko jedno.
Co?
Ej, jak mam skrzyneczkę, co nie?
No.
Jak wsiądę do helikoptera, to ona nie zniknie?
Nie.
Mhm.
I pyk. Ile dostałem? 4000. I pięknie. A masz helikopter?
Co?
Masz helikopter?
Nie.
Aha, ja... Bo ty jesteś tam na tej bazie policyjnej, nie?
O, halo, co jest? Nie mogę wsiąść do helikoptera.
Ale jesteś... Gdzie ty jesteś? A widzę cię, gdzie jesteś.
Co jest? Nie mogę wsiąść do helikoptera.
Musisz trzymać.
A no co?
Gościu.
No, się wkradam chyba.
No, bo musisz go zająć. Jestem tutaj, siemanko.
Kuba, to jest mój helikopter. Wsiadasz?
Nie, nie, bo to będzie trwało wieki.
O. No w sumie, bo ty masz jetpack to.
Ja lecę na jetpacku.
Kurde, mucha jakaś tu mi lata.
Co?
Mówię, kurde, jakaś mucha mi tu lata. O, pociąg jedzie.
O, pociąg jedzie. Dobra, refill.
O, pociąg jedzie. Gdzie to się leci? Czekaj.
Możecie słyszeć moje odgłosy klawiatury, ale to tylko spacja.
O nie, dostaję! Strzela ktoś we mnie!
To uciekaj!
No to uciekam, nie wiem, gdzie jestem. No nie, helikopter mi się rozwalił.
No to czekaj.
Ale mówię do ciebie, jak mi się helikopter rozwalił, no.
No ale on się po chwili naprawi. Gdzie jesteś?
Ej, uderzyłem w jakiś... Jestem obok banku.
Ojej, obok banku. Na pewno obok banku.
Na pewno obok banku, przed moimi oczami jest właśnie napis bank.
A, no to ja też jestem obok banku. Gdzie jesteś?
No tutaj.
Ale jesteś na ziemi?
Nie. No, w powietrzu.
Jesteś helikopterem?
Jestem helikopterem.
A, no to cię widzę. Znaczy widziałem.
Dobrze lecę?
Czekaj, tak, dobrze, bo widzę cię na mapie. Op, no. No gościu, co za... Jetpack się nie chce odpalić. Okej, odpalił się. Dobra, lecę już do ciebie. Jesteś już tam?
Czekaj, próbuję lądować.
Bo jestem chyba obok ciebie.
No ja cię widzę, jesteś pode mną.
Pod tobą?
No. No daj, ląduj to szybciej, no.
Ale przecież... Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ja cię nie widzę.
Nad tobą jestem. Czemu tu nie chcę lądować, ja się pytam.
O, widzę cię już. Widzę cię. Widzisz mnie?
Czekaj, bo ja w ogóle lądować nie mogę.
Jezu, Kuba.
Klikam przycisk, żeby lądować, ale nie chce mi lądować.
Nie, jestem na spadochronie jeszcze. Ej, ja nie mam tej. Aha, bo ja już oddałem. Zapominam. <laughs> Ja już myślę, ej, nie mam tej skrzynki. Bringa, no wiem, no. Gdzie ty jesteś?
Dobra.
Co? Gdzie ty?
Ogólnie to mój helikopter się rozwalił.
Co?
Ja jestem na dachu wieżowca.
Aha, no to wiem, gdzie jesteś.
Ja mam taki problem. Pomożesz mi? Czekaj, skok nadziei! Szybko, spadochron, spadochron, spadochron! Uff, spadochron kliknięty.
Masz spadochron, to git. Okej, widzę cię.
Oj.
Widzisz mnie?
No, widziałem cię.
Jestem obok ciebie.
O nie, tam był bunker.
Tutaj jest jubiler. Dobra, dawaj, lecisz? W drugą stronę, w drugą stronę.
No lecę, ale to chyba nie... W drugą stronę?
Tak!
Kuba, w drugą stronę.
No to lecę, no nie widać.
Dobrze, teraz lecisz.
A może jubilera ukradniemy?
No, ale to jest trudne, a już raz próbowałem i mi nie wyszło. Okej, i tutaj teraz widzisz mnie?
No to...
Skręcaj teraz tutaj, gdzie ja jestem. Widzisz mnie?
No tylko nie wiem, czy mi się przypadkiem spadochron nie skończy.
Nie skończy ci się, na spokojnie. Tutaj sobie wleć, gdzie ja teraz spadłem.
Patrz, czy to się uda?
Uda się na spokojnie.
Czy to będzie taki perfekt mistrz?
Dawaj i pyk tutaj. Hopa.
Dyn, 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 dyn.
Dobra, ja to obserwuję z góry.
Nie. O 4000 dostałem.
Nie no, za tobą jest.
Przeleciałem nad tym i dostałem 4000.
O, no to dobrze.
To spróbujemy jubilera okraść.
O, pociąg!
Gdzie?
Wyjeżdża tutaj, szybko! Jesteś?
Nie.
Jak? Okej, ja jestem już na nim. Co tutaj można ukraść? Nie!
Nie.
Okej, okej.
Uciekł mi.
Uciekł ci. To słabizna trochę, wiesz?
Wiem, wiem, i to duże.
Dobra, ja szybko biorę, bo to jest taki pociąg, że wiesz, wchodzisz, bierzesz i wychodzisz i od razu dostajesz hajs, nie? O nie, mam laga, okej. Okej, jestem. Jestem. Zarabiam. 1500 po wychodzeniu. Dobra, 700, 800, 900, 1000, jeszcze 500. O nie, już jestem przy końcu mapy, szybko.
A nagrywa...
Okej. 1500. Open the door, open the door. Wyłaź! Jest! Wyszłem idealnie przed końcem. 1500, robię sukces. Idealnie przed końcem.
A skończyłeś nagrywanie?
Nie no, przecież leci.
A.
Heh. A w ogóle no tak, bo to już jest full odcinka, także będę się żegnał.
Poczekaj chwilę.
Do zobaczenia w kolejnych odcineczkach. Cześć, cześć!